Zakupiłem sobie starter. Taki awaryjny, rozruchowy. On tam miałem z nim styczność i on jest dosyć fajny za nieduże pieniądze. Znaczy fajnie się sprawdza. Także no, gabaryty jego nie są jakieś rewelacyjne, bo jest dosyć spory. Ma też swoje minusy, ale jego skuteczność jest dobra. Więc tu kupiłem dla siebie i stwierdziłem, że zaprezentuję dla Was coś takiego JS500 Jump Starter 12 V. Także jakiś Maxtools. I on tu ma na tych klemach jest zawsze napięcie występuje. On jest wstępnie naładowany, ale zalecają 24 godziny, żeby naładować przed pierwszym użyciem. Tu mamy lampeczkę, żeby można było sobie przyświecić, gniazdo zapalniczki też i USB, także taki mi akurat się przyda czasem. No i gdzieś jeszcze powinny być przewód do... Aha, to jest pewnie z zapalniczki do zapalniczki, czyli można będzie. I gdzieś jeszcze... I jeszcze w opakowaniu była instrukcja obsługi i ta wtyczka taka, nie wiem, brytyjska może? Chociaż nie, bo końcówka druga jest nasza polska. No i instrukcja obsługi standardowo. A to jest chyba po prostu, żeby przełączyć, zasilić przez zapalniczkę bez otwierania maski, jakoś tam delikatnie podładować. O, a tu jeszcze to ostrzeżenie, żeby na pierwsze 24 godziny przed pierwszym uruchomieniem włączyć, przez 24 godziny to ładować. Więc włączymy do ładowania i sprawdzimy jego możliwości. Wcześniej bądź później, ale wy będziecie to widzieć wszystko na jednym filmie.
Więc mamy Rapida w dieslu. Zobaczcie, on jest zimny. Obecnie temperatura na zewnątrz 4 stopnie. Zobaczcie, to jest temperatura rzeczywista. 6,2. Na kolektorach 5, 6. Zresztą widać. No i podpiąłem tu ten nasz starter, on był naładowany. Już trochę go używam, także to nie jest tak, że on pierwsze ładowanie i po pierwszym ładowaniu, że tak użytkujemy. Można powiedzieć, że to już prawie rok minął, jak go kupiłem. Tylko po prostu tak długo zbierałem się z nagraniem filmu. Więc zauważyłem, że te ściski, dobrze, żeby one były tak rozchylone i żeby złapać, żeby ta sprężyna miała za co się ścisnąć, bo jak klema jest złapana, O, może tak. To ona, o, w tą stronę, to ona słabo trzyma. A tak po prostu ta sprężyna jest lepiej po prostu naciągnięta i lepiej się trzyma. Ogólnie widzicie, nie ma akumulatora, także odpalam bez akumulatora, bo akumulator rozładowany, więc ja wchodzę do środka i patrzymy. Więc tak, jesteśmy. Tu sobie poprzedni właściciel zrobił przycisk do świec żarowych, także będziemy musieli je wzbudzić ręcznie. Nawet nie wiem, czy ta kontrolka zgaśnie po prostu po pewnym czasie. O, wycieraczki włączone. Czyżby jej tyle wystarczyło? No nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. Chyba słaby styk jest na tym. Pójdę poprawić. Dobra, poprawiłem. A te świece żarowe. No coś tu nie załapia. Ogólnie, o, widzicie? Kontrolki też tak, raz działają, raz nie działają. A w ogóle jeszcze jedna rzecz. Alternator też tu nie ma ładowania. Tu powinna się świecić kontrolka alternatora, się nie świeci od ładowania. Więc coś tu może być nie halo, prawda? Nie wiem, czy te świece żarowe powinny się tak... O! Załapało, widzicie? Teraz jakoś grzeje dłużej. Nie wiem, czym to było spowodowane po prostu, że się rozłączało, ale widzieliście, że kontrolki się zaświeciły. Ogólnie, o, zgasła, czyli świece żarowe są dogrzane. Więc możemy teraz spróbować odpalić. Ogólnie będę odszczurzał ten samochód, jeżeli można to tak nazwać, ale to już w innych filmikach może. O, prawie że... W ogóle tak jak mówiłem. O, się zakopciło, zobaczcie. Dawno nie było odpalany z tydzień czasu. Też był odpalany po kablach. Okazało się, że nie ma ładowania. No i będziemy kombinować dalej. Jak widzicie, z bólem, bo z bólem, ale poszło.
O, już spuśćmy na wolne obroty. To wszystko sobie pracuje. Więc jednak dał radę bez samego akumulatora diesla odpalić, jeszcze takiego, który postał. Zresztą widzieliście. Pójdziemy, zobaczymy jeszcze, żeby nie było, że on był nagrzany wcześniej. Cały czas tu już rośnie temperatura. Także ja się odsunę trochę, żeby było słychać. Nie, znaczy mnie. I będziemy patrzeć do alternatora. Ale to już innym razem. Poza tym mam drugi samochód. O, zresztą zobaczcie, jak odłączę, nie ma ładowania, nie ma podtrzymania też tu dalej pracy silnika, więc no te stare diesle to by im nie było potrzeba. Tak jakbym w ciągnika odpalił. O, zresztą ciągnik też żeśmy odpalali z tego. O, pewnie też tam trochę ścisnąłem za słabo, bo tak jak mówiłem, ten krokodylek, jeżeli on ma dobry styk, to wszystko fajnie nam się sprawdza. Teraz mamy jeszcze piąteczka stoi pod plandeką i też nie odpali. Także będziemy sprawdzić, też pójdę zaraz i będziemy odpalać benzyniaka. Już akumulator tam jest, tylko że przez całą zimę po prostu samochód stał na zewnątrz pod plandeką, no i no wiadomo, co się dzieje. Gdzieś tam zawsze coś pobiera troszkę prądu. No i zobaczcie, w piąteczce zegarek pracuje, ta sama godzina jest. O, nie mam zegarka tu. No i spróbujemy ją odpalić. Widzicie, nie odpali się. Będę musiał się tu wyślizgnąć. Bo tu zobaczcie, pod plandeką sobie stał na trzepaku. Akumulator zaraz podepniemy i zobaczcie. To jest to samo. 5 stopni, 5 stopni, no tam 4 stopnie pokazał ten termometr zewnętrzny. Także jest całkiem możliwe. Więc to układamy go tu gdzieś, żeby stabilnie sobie był. Oprzemy. Ok. Jest podpięty. Minus do minusa, plus do plusa.
I proszę bardzo, odpaliło się. Także ten, tak jak widzicie, o, zresztą o tej kontrolce, co mówiłem w tamtym samochodzie się nie świeci. Tu powinna się zaświecić, zaraz ciśnienie zejdzie oleju, też się powinna zaświecić. O. I okej. I nam odpala, nie ma problemów. I możemy teraz odpiąć sobie, niech się troszkę podładuje. I wyjedziemy nim. Zresztą po takiej zimie to wystarczy, że troszkę wzbudzi ten akumulator i on już tam swoją wartość po pewnym czasie osiągnie sam, po prostu jak popracuje sam silnik. Zobaczcie, teraz mamy Ursusika, naszą 60. Tu zmierzymy mu temperaturę 2,3. Odpalaliśmy go czasem przy pomocy właśnie tego naszego urządzenia. Zobaczcie, jest odpięty przewód. Masa jest odpięta, więc ten jest przewód plusowy. Odpiąłem tu od rozrusznika celowo. No i dobra, zepnijmy go tu, żeby się nam dobrze trzymał. Chyba że może w tą stronę złapię, nie. Dobra, żeby nam się dobrze trzymał. Trochę chaotycznie, bo to bez statywu robię. I spróbujmy kluczem może. No niestety. To już będzie ciężko. Tu już będzie ciężko, widzę. Dobra, podepnę ten przewód i zobaczymy, czy nam w ogóle odpali teraz z takiego postoju. A może jeszcze spróbuję raz? Zobaczmy też na kontrolce, ile tu mamy. O, i ten wskaźnik, no mam pewne uwagi co do tego wskaźniku. Ja podepnę teraz przewód, no podpinam, podepnę tak jak powinno być i zobaczymy, czy odpali na akumulatorze, który jest w środku. Dobra, już jestem z powrotem, więc zobaczmy teraz, czy nam teraz zajarzy. O, widzicie, też jest problem. I dajmy mu tu do pomocy. W ogóle to nie jest rozrusznik ten szybkoobrotowy, bo te szybkoobrotowe bardzo fajnie działają. Mieliśmy w tym 4011. To była bomba po prostu. Moment i było odpalone. O! A przecież ja mogę złapać tu za ten. Za tą objemkę, tylko czy tu będzie dobry styk? Dobra, mamy.
Dobra, trochę się zakopciło, więc pobiegłem szybko wyłączyć, zgasić go, bo za wysoko obroty podniosłem, ale jak widzieliście, jako wspomagający bez problemu odpalił po takim przestoju zimowym, także no myślę, że fajna sprawa. Dobra, ja to odpinam, już tu rozłączam wszystko i jeszcze kilka słów na zakończenie moich takich spostrzeżeń. No i tyle w sumie. Więc zobaczcie, jesteśmy tu znowu sobie w rapidziku, tam obskrzybałem trochę szyby, żeby było widać. Jest, o, jak tylko przekręcam zapłon, jedna kontrolka gaśnie. A co to, czyżby już się dogrzało? A zobaczmy. Nie, jednak coś słaby styk jest. Chyba. Ale zobaczmy. O, grzeje świeca, widzicie? Grzeją, grzeją. Coś tam chyba nie stykało dobrze. Nie podpiąłem, może te klemy takie luźne. No ale mniejsza z tym. O, wychodzi na to, że się dogrzało. Sprawdźmy jeszcze raz, ja tu nacisnę sobie jeszcze raz. A co to? Zimno jest, niech dogrzejemy, zobaczymy. Zobaczcie, jak tam spada. Ten. Już dwie kreski spadły. O, tu zgasło nam. Zobaczmy, jak przy odpalaniu. Prawie do zera spadły. Dajmy im tu świecę jeszcze. Dogrzejmy. No dlatego nie lubię dieslu, bo benzyniak już by dawno odpalił. Ale podejrzewam, że jak dogrzejemy, to będzie to śmigało. Jest. Okej. Jeszcze spróbujmy dogrzać. Już ropą czuć.
Powiem wam, że ja nie wiem, jak tu to wszystko się odbywa w tym samochodzie, to grzanie świec i w ogóle. Na chwilę obecną to jest dla mnie czarna magia, to co tu się dzieje. O, zobaczcie, jak włączę świecę, spada kontrolka. O. Dobra, spróbujmy odpalić. I udało się. Ja myślę, że wam to puszczę przewinięte. A jeszcze zobaczcie, żeby nie było. Nie ma akumulatora. Przy -4 dało radę nagrać, odpalić, ledwo, ledwo. A wyobraźcie, co by było, jakby był akumulator taki osłabiony. I jeszcze raz spróbujemy. O, ciepły silnik to. Muszę zrobić to ładowanie tu. I będziemy dalej się bawić, także.
No i jeszcze mamy przewód zasilający taki do zapalniczki. Przejście. I możemy w zapalniczkę sobie wsadzić. No tylko, że na zapalniczce mamy chyba 15 czy 20 amper, więc wątpię, żebyśmy to odpalili. O, raczej za słaby trochę jest, ale jeżeli byśmy potrzebowali, jeżeli byśmy na przykład potrzebowali, żeby zasilić sobie, tu powiedzmy trochę w samochodzie coś zobaczyć, jakieś tam elektronikę czy przejścia w ogóle na przewodach czy są, to awaryjne działają. Ciekawe, czy podgrzewanie szyby, nie, wentylator, a nie, bo tu coś było w ogóle, tak jak mówiłem, jest roboty trochę w tym samochodzie, no ale jak widzicie, możemy też podpiąć sobie i spróbować po prostu podładować. Odpalić na pewno nie odpalimy na tych przewodach, bo one są troszkę za cienkie, nawet bardziej niż troszkę, ale zawsze można go wziąć, postawić, jakby postał w 15 minut, zawsze nam ten akumulator w jakimś stopniu tam wzbudzi, prawda? Tylko dobrze by było, żeby był kluczyk przekręcony, żeby dojście było do akumulatora, bo
Nie we wszystkich samochodach stacyjka jest, zapalniczka jest, przechodzi bezpośrednio do akumulatora, tylko po prostu po zapłonie musi być kluczyk przekręcony, żeby było zasilanie na zapalniczce. No więc dobra, teraz jakieś podsumowanie. Tym rozruchem uruchamialiśmy też Forda w dieslu, nie było problemu, nawet mi się zdarzyło raz, też odpalaliśmy takiego Seata po wymianie rozrusznika, po prostu nie wkładaliśmy akumulatora, bo tam trzeba było akumulator wyciągnąć i cały ten osprzęt, dolot, niedolot, żeby dostać się do rozrusznika, to był Seat w automacie. Już nie pamiętam, co to za silnik, chyba Toledo był samochód, a silnik jaki nie pamiętam dokładnie, no ale dieslowy. I w każdym bądź razie udało się odpalić za pomocą tego urządzenia. Jak widzicie, jest tu lampeczka taka, która nam pozwala sobie przyświecić. W większości portali, jak ja patrzyłem, jest napisane, że jest przycisk zepsuty, bo nie załącza. Ale to jest przycisk, to nie jest przełącznik. Tu jest przełącznik, słyszeliście? A tu przycisk. Można próbować i sobie przerobić ewentualnie, ale myślę, że nie ma sensu. Ja osobiście z tej latarki nie korzystałem nigdy. To gniazdko też jest fajne, bo można sobie na przykład ładować telefon, można sobie z tego, prawda, z USB. Ale jak mam szybką ładowarkę na przykład do telefonu, no to już lepiej po prostu skorzystać z tego gniazda. Tu nam kontrolka wskazuje czerwone nienaładowane, zielone naładowane. Jak ona działa? No działa w każdym bądź razie, tylko że kiedyś miałem nawet taką sytuację, że świeci się czerwone, czerwone, co jest? Wyłączyłem, włączyłem, zaświeciło się zielone. No i ten pomiar. Ten pomiar, widzicie, prawie za każdym razem mi pokazuje. Nie udało mi się do tego pomarańczowego rozładować. Nie wiem, jakie wartości. Jeszcze bym musiał, nie wiem, popracować, ale ja z reguły pilnuję, żeby to urządzenie było naładowane, bo jak widzieliście, mam parę strupków. Też zresztą, no, do kogo przychodzą, jeżeli mi samochód nie chce odpalić, no to do elektryka, prawda? Więc mam takie urządzenie, ten boosterek, no sprawdza się, jako tak wspomagający, zresztą widzieliście na Ursusie. Ten przewód, jak powiedziałem, oj, bym się przewrócił. Czasem się może przydać, ja go osobiście nie używałem jeszcze ani razu, a już prawie rok to urządzenie obsługuję. No i jest sprawa ładowania. Widzicie, taka wtyczka. Szkoda, że to nie jest zrobione, bo ciężki dostęp jest do tych wtyczek, bo to nie jest jakaś standardowa, a może brytyjskie to jest, nie sprawdzałem. Po prostu, żeby znaleźć taką wtyczkę zamienną, jest to problematyczne, a to jest inny rozstaw. No można sobie jakoś inaczej poradzić. No ale wciskamy. No i ta klapka, o, minus. Ta klapka, ona się potrafi otworzyć. No ja zwracam na to uwagę, ale jeżeli by rzucił i gdzieś to poleciało, no to już by tej klapki nie było. Chociaż ona nie przeszkadza, bo przecież nie ma przetwornicy w drugą stronę.
No i tyle, no tyle moich opinii na ten temat. Jak dla mnie cena 200 chyba 12, czy no mniej niż chyba 220 zł za to zapłaciłem. Wbudowany akumulator jak najbardziej u mnie się sprawdza. Tak jak mówiłem, diesle, nie diesle, zresztą widzieliście na Rapidzie. Nie było problemu, żeby to odpalić. 1.9 silnik diesla, który stał powiedzmy tydzień czasu, wyziębiony i został odpalony bez akumulatora i bez działającego alternatora, bo przecież też alternator może nie daje jakiejś tam nocy, ale no może tam jakieś wspomaganie delikatne może dać. Tyle. Tyle. Sami, jeżeli macie styczność, może macie jakieś inne bostery, używacie i jesteście zadowoleni, napiszcie w komentarzach. Na pewno ktoś jak będzie szukał czegoś dla siebie, to może coś dobierze, czy taki, czy inny. Ten jest najtańszy model z tych, bo jeszcze z tej firmy jest kilka takich mocniejszych, większy akumulator. Jeszcze ja go zważę i Wam wstawię na filmiku, ile on waży. Akurat w tym momencie, bo on no troszkę waży, no ale akumulator tam w środku jest. Dobra, to by było na tyle. Także zapraszam do komentowania, co by inni mieli jakąś informację ewentualnie, subskrybowania, lajkowania, jak uważacie. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, trzymajcie się. Cześć.